Igorka też. Tralala. Na antenie. O je, Fortnite wbijaj. Tralala. Dobra. Lecimy, lecimy, lecimy z Igorkiem. Czekaj, zaraz tu sprawdzimy, może ktoś bije. O, coś było. Jakaś antena. <laughs> Dobra. Jesteś, Igor?
Halo, słychać?
Tak, słychać.
Ale dobrze?
Tak, głośno i wyraźnie. Gdzie lecimy? Pa, przyjemne daj może. Ej, czemu to jest takie żółte? A, bo to jest taka... Ej, lol.
Bo...
Takie dziwne aż mi się zrobiło, tak? A tutaj lecimy, dobra. No zobaczko, niech tu będzie.
Areny. Dobra.
Co?
Gramy potem areny.
No, spoko, spoko. Co, tam uciekłeś z dwóch lekcji?
O. Ej, mi się skin nie wczytał. Bo... O, już mam.
Aha, lol. Ej, a ten, coś miałem mówić, a twój, y, ten... Twój nauczyciel albo nauczycielka ogląda tego streama. <laughs>
No i o kurwa na lekcji. O, wątpię.
No, to nice, dobrze. Ej, w ogóle w tych kostkach lodu chyba już nie ma broni w ogóle, w żadnej.
Dałeś linka do kanału?
E, właśnie nie, bo ja tu mam ręczne pisanie, nie mam takiej klawiatury, ale, ale jak chcesz, to mogę zaraz na czacie wysłać, przespamić trochę i będzie git. Bo wiesz, prawie nikt do, tak do opisu nie zagląda tak często. Więc wolałbym już dać ten. Nie musisz mi na Messengera wysłać ten link. Wiesz? Będzie gitara wtedy.
Gramy areny zaraz, nie? No.
No, zagram na ręki, no. Coś trup. O, matko, taktikala. Ja nie mam pompy, ja mam M K, ja W P tylko, więc.
Trzymaj. Taktikala.
O, dzięki. Może jakiś hadzik za W P na live siądzie. Nie? By było kozak. Może wkurza mnie to trąbienie tego auta. Czekaj, bo patrzyłem na czat. Co ty, Igor, zrobiłeś na live'ie? Nieładnie.
Nikt nie ogląda nawet. No.
Co?
Nikt nie ogląda nawet.
No wiem, właśnie zaraz pójdę na grupę, może udostępnię ktoś bije. Ale nie, wiesz co? To jest tak zawsze, bo ja w ogóle... Wiesz o tym, że ja mam dwanaście subów, co? Tak. Ja dopiero zaczynam z słupkiem. Tam nie ma co się dziwić. Zostaw moją skrzynkę, proszę cię. No, dziękuję, dziękuję. O, P M-ik akurat tak do tego, do pompy będzie pasował. Ale nie, ej Igor, ale nie robimy tej taktyki na arenie, bo wstyd. Ja wiedzą.
<laughs>
<laughs> Jeszcze ktoś podpatrzy, a my lecimy, a tu nagle chłop se stoi w krzaku. Znaczy jakim krzaku? Pod mostem, no. Tam sobie, tam jest skrzyneczka, wszystko to jest, co? Pracowane. Dobra, jest git.
O panie.
Co?
Stara mam.
O, nice, nice, dobrze. To co, na przyjemny idziemy, dojeżdżamy typów.
Możemy dojeżdżać. No, tam trzeba strefa.
No ja lecę, lecę właśnie tam. Bo ja dzisiaj na ratowaniu tam trochę fałdolców zrobiłem. On trzysta, więc... Znaczy dwieście osiemdziesiąt tak dokładnie, ale to tam. Esa. Ej, chyba... Nie wiem, czy tutaj ktoś był w ogóle. Nie, bo... Dobra, ktoś na pewno jest. Więc trzeba uważać. Na sto procent ktoś jest, bo... Niemożliwe, że jest trzydzieści siedem i jeszcze strefa nieruszona. No musi ktoś być. Musi, bo musimy fragi porobić. Rano no, no ładnie siadł, tylko musieli do szkoły iść. Bo po, w tym, w pośpiechu. Czy jak rano? Po południu. O, strzelają się, nawalają się. Zablokowałem, tylko gdzie? Czekaj, zaraz, to ogarnę. Boże, ej, bez kitu, gdzie oni się strzelają? Matko, ja jestem bambolem. Dobra. Gdzie jest chłop? Chyba wiem. Tam jest! Stówę dostał, sto pięć. Jeden leży.
Gdzie?
Jeden leży tu za samochodem.
Leży?
Dobity, dobity, dobity. A czy to nie mój frag był, ale... Dobity. Tak. Za domkiem chyba dziś będzie.
W domku jest.
Ale ja sobie czułość muszę zmienić.
Tak.
Dobra, to jest go. Muszę ten czułość zmienić, bo mam wolną na W P bardzo.
W domku jest w środku.
Zmieniłem... Zmieniłem sobie na budowanie, że jak... O. Tu jest chłop na...
Jest, za domkiem.
Dobra, dobra, tylko uważaj tam, żeby jakiś tryhard nie był. Ej, no dole jest. Tu jest chłop.
Leży, zabity.
Trzy jeden.
Gdzie? Jego kole... Ale on, on, on od razu zginął, więc.
W domku będzie.
A jego kolegę dobiłem za W P, więc.
A.
O, jedna osoba ogląda, witam jedną osobę. Lol. Czekaj, źle. To pyk, tak, tyk, dobra. Szyba taktyczna.
O.
Boże, ten telefon mi wkurza, bo mi tak na tym, na noc leży. Czekaj chwilę.
Idziemy zaraz na areny grać. No, to jest...
No tak, ręki pójdziemy, no. Co? Chyba już nikogo nie będzie tutaj, co? Chyba nie. To na słonę, nie, na słonę idziemy? Daj na mostu, tu. Nyk. Boże. Usun- Ej, w ogóle odzyskałem te konto z tą rybą, co?
Masz to daj.
Te ry z rybą?
O. No, no mówię, że tam jest pakiet, znaczy ratowanie świata, nie? O.
No tam nie ma. Na rybie.
No nie ma.
No na rybie nie ma właśnie. Przecież ci mówię. Znaczy, te, co ty kiedyś grałeś, ten grałeś na nim. Weź tu ryba.
Weź, no, wiem.
Co jest? R P... Ej, wylecił mi R P G i się nie pokazał. Mam siedem naboi, chodź tak. Amunicji do R P G, więc easy.
Ty, trzymaj.
Co? A, amunicja? No dzięki, dzięki.
A masz ammo do Scar?
No ej, chłopie, akurat dużo mam, masz tu.
O.
Ciekawe, czy ktoś na słonej będzie. Ale wiesz co? Tam mógł, ten na przyjemnym mogli jeszcze typy być, bo ten jeden leżał. Czyli ktoś do nich strzelał, tak? To chyba chłop jest, czekaj. Nie, to skrzynka jakaś. Ej, tu jest jakiś ten boksik zbudowany, może ktoś być w nim. Mogę strzelić R P G jak chcesz.
Gdzie?
Dobra, nie ma nikogo. Uciekli już stąd raczej wszyscy. Co?
O.
<laughs> Pistole, te pistole dwa. Co, wziąłeś innego, czy co? Czy miałeś go?
Chodź do strefy się.
No, pójdziemy. Tak na... Gdzieś tutaj pójdziemy, wiesz? I się gdzieś tu wybudujemy, tak powiedziałbym. Jak chcesz.
Ty, tam typ jest chyba. Czekaj. Tak, jest tam typ. Czemu on nie dostał? Tak leciała na niego. On nawet się chyba nie skapnął, że tam typ jest, e? To jakiś bambol jest. Tam drugi jest. Tam tu jest drugi.
No dobra. No tak, no. Teraz podjeżdżamy jej.
Tu, ej, czekaj, bo ty daleko jesteś, chłopie.
Górkę, wie.
On ma W P i strzela do mnie. Dostałem gonga dwadzieścia, za dwadzieścia. Czekaj.
To się za kamienie.
Stu, ej, powalony, powalony, dawaj, dojazd. Uważaj, bo R P G tam do ciebie walnąłem niechcący na schody. Nie zgiń tam, proszę, bo ja jestem daleko bardzo. Wiesz, ja tam R P G znów walę.
Oni mają lo... Oni mają...
Ja im walę R P G cały czas. Ej, co, on go podniósł?
Skądś. Nie, to...
Tu jest typ kolejny.
Kurwa inni dojechali, no.
Aj, dobra.
Kurwa inni dojechali, pizdy jebane. No.
No.
Dobra, chodź na arenę. No.
No chodź, bo to jest tragedia tutaj. O, matko, matko. Jedna osoba w ogóle ogląda. Dobra, dawaj. A, to arenki, arenki, dobra. Co jest? Bra, błąd brania graczy. Szacowany czas. zero przecinek zero przecinek jedenaście sekund. U. Właśnie Fanta, Fanta moja jest tu. Stara.
To co, Igor? Czempiona bijamy. Od zera do czempionara. Magic. Dobra, gdzie lecimy? Tutaj gdzieś, czy w okolicach? Tutaj! Dobra. Jak będzie. Jesteś w ogóle? O, ci ścięło. Co to, pompa? O dobra, ale wolno. Ja nie mogę. Co to ma być? O, Skar, ty! Chcesz Skara?
No możesz dać.
O lol.
No.
W drugiej skrzynce Skar. Mindfuck.
A jaki kolor?
Fioletowy.
Możesz dać, możesz dać. No.
A masz jakąś emkę?
No mam.
To dobrze, bo... Lecimy na... Podjeżdżamy te kino, co? Chyba że chcesz na most jeszcze iść.
Nie. O, o.
Dobra, to chodź, skarać tam. Tę emkę mi dawaj. A, dobra. Dobra, masz. Tu dzięki za emkę. Lecimy sobie. Ile ty masz punktów? trzy tysiące... Chyba, co nie? Około trzech tysięcy. Ja ci kręcę. Chodź. O kurde, nie to. No i gitara. A dobra, tylko mnie ten kamień rozwalasz. Takie gówno.
Co ty chcesz taktykę robić, czy nie?
No.
Chcesz taktykę robić? Bo ja za bardzo nie.
O, możemy zrobić.
No, trochę wstyd. <laughs>
Ale wyjebane po play, a potem będziemy dojeżdżać jak typu.
A no w sumie tak, jak będzie top ten, to tak.
Ty tu lutowałeś?
Tak, tam, gdzie?
Pod tym tunelem.
Tak, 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 spokojnie. O, R P G! Masz rakiety, czy nie?
Nie.
Takiego.
W ogóle ktoś nas ogląda?
Co chce?
Ogląda ktoś nas w ogóle? No.
Nie.
Nie, no.
Ale tak zawsze jest, chłopie.
Nie, trzeba najpierw odcinki zrobić, a potem będę nas oglądał, nie?
No.
No.
Albo zaplanować.
A potem live. No.
Lol. Nie wiem, przez chwilę to sto dziesięć pingu, a te, i zmniejszyło się do
Masz, masz ammo do tego?
sześćdziesięciu. Dlaczego?
Kara?
sto czternaście. Nie za bardzo bym powiedział. Ej, w ogóle strefa na środku. Hej, dawaj lecimy na skalistę wodą.
No to jest strefa na środku, po co mamy lecieć?
No dobra, nie będzie. Ej, nie, nie wiem co robić, chłopie. Siądę se. Piję herbatkę i zagramy do...
Myślę, że snajperkę dostaniesz.
Trudno. Pamiętasz tą rybę? Ej, w ogóle ten. Masz ammo do A W P? Bo chyba masz, bo ty mi A W P dałeś tu. Dawaj ammo. Dzięki. Właśnie też to zbiorę macy, bo na potem to będzie kijowo. Ej, może nagramy jakiś ten odcinek, chłopie.
O, by, można było nagrać.
Jakiś, jakby jakiś, jakby jakiś winek, no jakby się nagrywali i był...
No, czy, będziemy grać, teraz nagrywam odcinek, nie? Yy, nagramy odcinek yy, na drugie solo i ten, i będziemy jakieś bekę robić, nie? To wiesz o co chodzi.
No, najlepiej, żeby winek siadł, nie?
Odcinek i ten.
Ale to kiedy? To jutro chyba, co? Może przygotuję, ja jutro...
Dzisiaj. Nagrywam.
Kiedy?
Dzisiaj. Dzisiaj.
Ale to ja muszę ogarnąć jak to ten, bo ostatnio wiedziałem, a teraz zapomniałem jak to włączyć, nie? Bo tam przytrzymuję, niby miałem nagrywać, a to screena robi, więc nie wiem.
Hej.
Ogarnę.
Tylko, ale to tylko klikasz guzik, tylko klikasz guzik i to się nagrywa. Tylko. I zatrzymujesz guzikiem, jak sobie ustawisz.
No zobaczymy, czy tak zadziała, ok?
Tyle.
No.
O, ja mam akurat tego pendrive'a, więc na kompa przerzu- ten, prze, ten, <laughs> przerzucę, przerzucę, chciałem powiedzieć.
Dobra.
I ten, i... Zrenderuję to.
Dobra, ja mam full matca.
Ale w ogóle ping mam, nie wiem czemu. A, od neta pewnie. O kurde, prawie bym spadł. Jedna osoba w ogóle. Witamy, jedną osobę. Ile mam pakiet losów? Zero. O, dwa, dwa pakiet losy. Jeden, zero. Ile masz ten, ile ty masz pingu w ogóle?
E, nie mam. No.
Nie piszecie, bo ja sobie dzisiaj ustawiłem tam te pasek e, trzy D i takie tam. Znaczy rozdzielczość trzy D. To sobie ustawiłem. I ten. Bo jak misia dobrałem na plecy. Co, fajny kill off? Co? E, fajny kill off? Fajny masz kill off? No wiem, wiem, że masz fajny. Skarito, Marito. Czekaj, tu tak skocz, nie, tak. Przez drugi pa. Nie. Oj, typy. Mogłem tytuł dać, chłopie, camping w krzaku challenge. Ej, robimy jakiś challenge, na przykład, że w pierwszej skrzynce, ten, jak jest pierwsza skrzynka, na przykład dropnie nam pompa, to musimy co, przez cały mecz tylko z jednej broni grać. Igor. O kurde, nie to. Ej, tu przy nami typy.
Co?
Przy nami typy.
Zostaw.
To jest jakiś bambol, chłopie. A on, on schodów nie umie zbudować, chłop.
Nie.
O, buduje coś. <laughs> Wchodzi.
Jest to tak tam. To jest jeden?
Wchodzi, wchodzi. No, chyba tak, ale nie strzelaj. Nie, Igor.
sto dwadzieścia, to jest sto dwadzieścia, on nie wie skąd. I tak, on nie wie skąd i tak.
O nie, ja wyszłem z krzaka, chłopie. <laughs>
Co?
Ja wyszłem z krzaka niechcący. On wchodzi na górę, więc...
sto dwadzieścia.
Pa, ja mu go...
Wiesz, bo jego kolega zginął, ze?
No. Nie wchodzi tutaj! Tutaj jest, o, jeden na górce, jeden na dole jest.
Co znowu? <laughs> Ej, szczególnie, to są jakieś...
Wiesz?
Ale to są jakieś debile.
To są dwa boty.
Albo w przeciwnej są może.
Nie wiem, ale jego edytował jego ścianę, to raczej nie.
A ja muszę sobie zmienić ten, od tego.
O, skąd wchodzi na górę?
Gdzie?
No tutaj! Na tą górkę dużą wchodzi.
A, dobra.
Tam gdzie ja byłem.
To na pleców nie... Ej, ja mam ping, chłopie. Ej, co jest? Co jest z tym netem? Spokój net. Spokój głowę, no spokój do sześćdziesięciu. Spadł. Patrzę, że nam pleców nie robią. Tutaj od tego. Pana kamień se wejdę. To se mogę kampić na nich. Ej, tu typ na blisko, typ, typ na blisko, chłopie.
Gdzie niby?
Tu. Tu w wodzie. Łowi rybę, łowi rybę.
Ano? Faktycznie.
Ej, tu chodź do tego krze... A nie, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tu. Dwóch jest.
Dwóch. Dwóch, dwóch. Masz snajperkę?
Mam.
Czekaj, jak będzie stał.
On zauważył nas. Chyba.
Chyba nie.
Jak nie, chłopie?
Dostał raser. Dostał raser, robię, dawaj, dawaj, dojeżdżamy.
O, ty śmie... Ej, dostałem gonga, chłopie. Ej, co jest? To gonga dostałem. Leży.
No się malował, nade mną, nade mną jest.
Ej, tu ja mam typa. Tu jest. Jeszcze jeden, dobity jeden. Ej, kurde.
No kurwa, jeszcze. Dobra, leży.
Jeszcze jeden.
No pomóż mi. Ja pierdolę.
Już czekaj.
Należy mnie.
Nie mam, nie mam ammo.
Tak.
Gdzie? U góry jest.
Na, na, na tobą. Kurwa, trzeci dojechali, nie?
Wiem. Tu jest. Nie, no kurde, mnie wkurza. Nie!
Ale zostaw mnie, zostaw mnie, graj to.
A, a.
A, Boż.
Chciałem podmienić.
Ile miałeś w ogóle?
Jednego chyba, albo dwa, czekaj.
Też miałem jednego.
Jednego, no.
Ja też miałem jednego. Ale kurwa, to ko ko inni dojechali, założyłeś chyba?
No.
Nie? Czy nie?
To co, może nagrywamy odcinek, co? Zamiast tego live'a, bo i tak bez sensu jedna osoba.
No, może skończyć live'a i ten, i nagrywam odcinek.
No. To miło było, chłopie, ale się skończyło. No i do widzenia. Gdzie to ustawienia? Czekaj chwilę.